Dziś zajmiemy się kłamstwem reprywatyzacyjnym. Opowiem Wam o trzeciej R P, czyli o państwie złodziei i paserów. O tym, jak politycy latami obiecywali sprawiedliwość, a następnie zamykali oczy, udając, że problem nie istnieje. Opowiem Państwu o hipokrytach, którzy tak pięknie potrafią mówić o suwerenności, o wolności, o wielkiej Polsce, ale bali się przyznać, że ich władza stoi na fundamentach komunistycznego rozboju. Będzie też o ofiarach sowieckiego prawa, o ludziach, którzy stracili wszystko i czekali całe życie na sprawiedliwość. E, o warstwie społecznej, która budowała polskie państwo przez tysiąc lat, a następnie została przez nie zgładzona i wyrzucona na śmietnik historii. I wreszcie o tym, że w wolnej Polsce nadal obowiązują dekrety Bieruta, tego zdrajcy i namiestnika Stalina. I nie będzie to historia sprzed osiemdziesięciu lat, lecz opowieść o teraźniejszości. Bo to bezprawie dzieje się tu i teraz, w trzydzieści sześć lat po rzekomym obaleniu komunizmu. Bo taka właśnie jest Polska anno domini dwa tysiące dwadzieścia pięć. Bo to państwo, w którym własność prywatna jest podobno święta, o ile nie pochodzi sprzed tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku.